Olej Pytanie o wydarzenia z helikopterem.
Ale to nie ja byłem. Nie było Dobrze.
Tak? O inflację.
Ja relacjonuję pierwsze najlepsze.
To są pytania do TVP. Proszę bardzo. To są pytania do TVP. Dlaczego TVP tego nie relacjonuje, co się dzieje w Polsce? Gdybyście, zare...
Jest regionalistą, informacją
Gdybyście, za...
Uważaj, bo oni cię zmontują odpowiednio
wiadomością.
Gdybyście zrelacjonowali to, co się dzieje, to, po, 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 to poparcie dla PiS byłoby 15%.
potem. Uważaj. Uważaj. Dla Goebbelsinką
I dobrze o tym
Regionalistą,
potrzebuję setkę.
wiecie. Ale o wszystkich innych rzeczach.
regionalistą.
O wszystkich innych rzeczach.
Funkcjonariuszami nie Dokładnie.
Dlaczego nie ma, nie ma pieniędzy z KPO, proszę pana?
Goebbelsami się nie rozmawia.
A dlaczego się nie dowiemy o TVN na przykład, jakie było bezrobocie za platformy w liczbach?
Ale wiemy, ile wiemy.
A podali, że było ponad 2 miliony 300 tysięcy?
Dobrze wiemy, ale wie pan, a wie pan, a wie pan z czego wynika bezrobocie?
A jakie jest teraz? A jakie jest teraz?
Ale czy wie pan z czego wynika bezrobocie?
Puśćmy na dane. Puśćmy na dane.
On nie ma ochoty z tobą merytorycznie rozmawiać.
Przepraszam, proszę mi nie przeszkadzać.
On jest potrzebny tylko jako, jako tło dla tego, co on powie.
W latach 2005-2007 zarządów PiSu pierwszych Polska została zrujnowana.
To jest naiwne zupełnie. Tak.
Byliśmy w za- zapaści.
Potem z Goebbelsinkiem on pójdzie jako posłank.
W 2007 roku
A jakie było bezrobocie przed PiS-em w 2005 roku?
On takich naiwniaków potrzebuje.
Dwa lata,
On tu po to
w
y, dwa lata rządzili
przyszedł.
2007 roku
po rządach lewicy, gdzie
Czujnia!
a wie, a, a, a wie pan, a wie pan
było ponad 20%.
Szczujnia!
jakie było bezrobocie na początku lat 90.?
Ja!
Bardzo.
Szczujnia!
Walter, Wal...
Szczujnia! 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 Szczujnia!
Rozmawiajcie o faktach.
Szczujnia!
Jeżeli chcecie rozmawiać o faktach, pan,
Szczujnia! Szczujnia!
Za nasze pieniądze, szczujnia!
pan przewodniczący tak samo i wszyscy inni są gotowi do debaty. Niech TVP zorganizuje debatę merytoryczną.
No, czekamy.
Nagrywajcie!
To czeka, wy czekacie.
Donald Tusk był zapraszany ponad 80 razy do strefy starcia.
Kiedy? Proszę pokazać.
Ale nagrywajcie na telefon!
No, nie będzie problemu. Proszę się zgłosić do programu Stacji Starcia.
Proszę pokazać. A ja nie będę się nigdzie zgłaszał, wie pan?
Jest ponad 80 razy było wysyłane
Ja nie będę się nigdzie zgłaszał.
Tuskowi do
zaproszenie.
Jeszcze chwileczkę.
kostek nie dorośliście.
Na początku programu zawsze jest mówione.
Jeszcze, jed, jeszcze, jedna, jeszcze jedna rzecz.
Donald Tusk był zapraszany do strefy starcia
Jeszcze jedna rzecz.
Kostek montują.
ponad 80 razy.
Jeszcze jedna rzecz.
I nie odważył się przyjść.
PKN Orlen, PKN Orlen pokazał teraz reklamę.
Była również media Walter z Mateuszem Morawieckim.
PK, PKN Orlen pokazał wczoraj reklamę na temat swojego funkcjonowania. Tak? Porównał ce...
Nie wiem, nie widziałem jej.
Nie widział pan, to ja panu opowiem. Dzwoniłem do rzecznika prasowego PKN Orlen, nie chciał rozmawiać. E, PKN Orlen porównali cenę paliw dzisiejszą z ceny w 2012 roku. W 2012 roku cena jednej baryłki kosztowała 140 euro.
A bierze pan pod uwagę, że jest wojna, czy nie?
40 lat. Była to wyjątkowa, była to wyjątkowa rzecz, ale ja do pana mówię, ale ja do pana na, na razie mówię.
Czy wtedy była wojna, był koronakryzys? Ale to ja zadaję pytania, tak?
A dlaczego pan zadaje
Ja jestem dziennikarzem.
No.
Bo ja jestem dziennikarzem.
pytania? Ale dziennikarz tak samo
Ale kłamiesz!
Pan wie, jaka jest rola dziennikarza?
Ale czy dziennikarz nie odpowiada? Ale nie odpowiada dziennikarz na pytania?
Ja zadaję pytanie. Ja zadaję pytanie, proszę pana.
Ale zadać pytanie, które jest
Kłamiesz!
Który punkt programu Platformy pana przekonuje?
merytoryczne.
Przede wszystkim to, że jest czas na zmiany. Tak, ponieważ idąc do władzy, mówicie, że Polska jest w ruinie, co było nieprawdą. W 2015 roku Polska była u szczytu rozwoju ekonomicznego, gospodarczego, socjalne, socjologicznego i jeszcze byliśmy na wysokiej pozycji w Unii Europejskiej. Po waszym dojściu do władzy od razu pokazaliście, gdzie jesteśmy. 27 do 1. Nawet Orban, z którym się umawialiście, że będą popierać waszego kandydata, nie poparł waszego kandydata, tak? Tak, potem tak, gdzie jest, gdzie jest y, Trybunał Konstytucyjny? Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Andrzej Duda, ale ja odpowiadam, ale ja odpowiadam, ale ja odpowiadam, bo pan mi przerywa.
A co zrobiła przed wyborami Platforma? Przed... Ale proszę mieć ręce przy sobie, dobrze?
Pan mi przerywa. Jest Trybunał Konstytucyjny, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej y, Andrzej Duda zgłasza ustawę do Trybunału i Trybunał nie potrafi się zebrać przez 3, 4, 5 miesięcy. Nie ma Trybunału Konstytucyjnego. Co zrobiliście z Senatem? Nie macie większej...
Ale to kto ma większość w Senacie?
No wy, dlatego wszystkie...
Nie, no jak w Senacie rządzi Koalicja Obywatelska.
W Senacie macie, w Senacie macie mniejszość, tak? Nie rządzi Koalicja Obywatelska, tam jest pakt senacki.
No tak, w Senacie, zgadza się, gdzie większość ma Koalicja Obywatelska.
Tak. I wszystkie, i wszystkie poprawki Senatu, wszystkie e, nie odrzucenia waszych ustaw są przegłosowywane zaraz w Sejmie przez 231, maksymalnie 233 posłów.
Na tym polega demokracja.
Nie, nie na tym polega demokracja.
Takie są przepisy, które są zgodne z konstytucją.
Demokracja, no ale przepisy, przepisy czy demokracja, tak?
Dobrze, proszę pana, jeżeli chodzi o następne pytanie referendum. E, 67 lat, pod, albo ogólnie podwyższenie wieku, e, jest pan za czy przeciw?
Dobrze, ale to chwileczkę. Pytanie jest pytanie. Jestem za dyskusją, jestem za rozmowami, ponieważ są osoby, którym zależy na tym, żeby móc pracować dłużej. Wielu pracodawców wykorzystuje to, że jeżeli kobieta ma 60 lat albo mężczyzna 67, mimo że są zdrowi i gotowi do pracy, nie mogą dalej kontynuować, bo odchodzą.
Może.
Dlaczego nie zrobiliście reformy? Tylko przyszliście i cofnęliście to, co było.
Ale ja nie jestem w PiSie, ja jestem dziennikarzem, proszę pana. Ja nie, ja nie jestem politykiem, ja jestem dziennikarzem.
Dobrze, to, dla, to dlaczego PiS, to dla, dobrze, to dlaczego PiS nie zrobił reformy emerytalnej, tylko cofnął to, co było kiedyś, to cofnął to, co było za komuny, tak? Dlaczego nie zrobiliście, w sensie dlaczego PiS nie zrobił reformy, nie zrobił referendum, nie zrobił dyskusji? Dlatego, że lepiej jest cofnąć.
No teraz jest referendum o ten wiek emerytalny.
Teraz nie jest referendum o ten wiek, wiek emerytalny.
Dobrze. Teraz następne pytanie również dotyczy, jest referendum, pry, prywatyzacja państwowych spółek.
Dawaj. Jestem gotowy.
Co pan o tym sądzi?
Dobrze. Super. Ekstra pytanie. Lotos. PKN Orlen przejął 70% akcji Lotosu w rafinerii w Gdańsku, oddając 30%.
A kto e, wymusił?
Ale ja to ja odpowiadam, proszę pana.
Kto to wymusił? Bo mówmy prawdę, pełną.
Nikt tego nie wymusił.
A nie Komisja Europejska?
Oczywiście, że nie, proszę pana.
A dlaczego? A jakie były warunki?
To ja panu odpowiem.
A jaka, jakie były warunki fuzji Orlenu z Lotosem?
Wa- Warunki o wolnej konkurencji i zakazu monopolu u- istnieją w Unii Europejskiej od zawsze.
No i teraz mamy klucz.
Nie. I teraz, i, a, ale proszę mi nie przeszkadzać.
Dlaczego trzeba było to sprzedać?
PKN Orlen, a w zasadzie Jarosław Kaczyński, podjął decyzję o zniszczeniu Lotosu, żeby osłabić Gdańsk i Pomorze Gdańskie, więc kazał panu Obajtkowi przejąć Lotos. Chcieli to przejąć, ale wiadomo, że to, co panu powiedziałem, prawo o zakazie monopolu, przepraszam, ja ciągle mówię, ja ciągle, ja ciągle mówię, o zakazie monopolu jest w Unii od zawsze.
Komisja wynaja- e, wymusiła to.
Więc oni wiedzieli, że Unia będzie stawiać warunki. I to nie Unia zdefiniowała te warunki, tylko Unia powiedziała, zaproponujcie takie warunki. I oni takie zaproponowali.
Nie, no trzeba było się dostosować do wymogów.
Nie.
Dobra, nieważne, ale czy pan mi odpowie?
Nie, ale ja jeszcze, ja jeszcze da, dalej panu powiem.
Ale jest pan, ale krótko, bo ja nie mam na tyle czasu.
Panu powiem.
Jest pan za prywatyzacją, jest pan za prywatyzacją czy nie?
No, ale, ale ja mam czas. Zniszczyli Lotos, tak? Sprzedali za mniej niż dywidenda, za mniej niż dywidenda dla, dla Aramco, za
Jedno małe pytanie, gdzie my obejrzymy to nagranie i kiedy?
Ale jest pan za czy przeciw?
mniej.
Nie chcę odpowie.
Wszystko na YouTubie!
Ale prywatyzacja trwa od 30 lat. Jeżeli jest coś do sprywatyzowania, jestem za prywatyzacją.
Ale konkretnie, jest pan za czy nie?
Na zasadach rynkowych, tak. A co zrobicie? A co...
Mur, dobrze, teraz pytam o zaporę na granicy. Czy uważa pan, żeby była ona cały czas, czy nie?
Absolutnie, że tak. I, i 99% ludzi tak uważa, ponieważ jest tam wojna.
No ja teraz słyszałem też, że nie.
Ale pytanie, ale pytanie o to, czy demontować teraz zaporę, którą zbudowali, zbudował rząd, zupełnie, zupełnie bez, bez pomyślenia.
No niektórzy chcą. Pani Jana Szostak niedawno była e, kandydatką w koalicji, teraz jest w Lewicy. Niektórzy chcą.